Jesteśmy w górach. Na krótko przed zmrokiem znaleźliśmy miejsce na namiot. Dosyć silna mgła, pochmurny dzień. Zapadł zmrok, tak wygląda światło czerwone latarki z namiotu. Mimo że podobno niebieskie jest lepsze, to jest i tak dosyć dyskretne. Całe drewno jest kompletnie zawilgocone, trzeba je skrobać nożem do suchego, żeby rozpalać z użyciem zapałek sztormowych. Tak wygląda filtr niebieski, a tak czerwony. Porównanie. Tutaj będzie może trochę widać, jak rozpalam zapałkami sztormowymi resztki wczorajszego ognia z popiołów, który trzeba było i tak ciągle podtrzymywać, wachlować. Jest nad ranem, jeszcze ciemno. Przespaliśmy w tym namiocie. No, temperatura była chyba około, no, poniżej dziesięciu stopni na plusie, ale nawet jakoś szczególnie zimno nie było. Czuć było tylko kamienie pod plecami w nocy. No, wbijam zapałkę sztormową w ziemię, odpalam. Wczoraj rozpalenie tego ognia wymagało użycia, użycia kilku tych zapałek sztormowych i sporo skrobania mokrych patyków, pracy, że tak powiem, zespołowej. Spróbuję coś rozpalić, żeby chociaż na chwilkę się ogrzać jeszcze, zanim wzejdzie świt. Ale może, może nic z tego nie wyjść, bo las jest kompletnie przemoknięty. No i gra może nie być warta świeczki, że tak powiem. Rozpalanie ogniska w wilgotnych warunkach to jest tak naprawdę ciągła robota koło tego. Podtrzymywanie, układanie, dokładanie. I tak jak mówiłem, dobrym patentem jest właśnie oskrobywanie nożem e, przemoczonych patyków z zawilgoconej kory. Można się dostać do suchego i to suche odpalać. Te domowej roboty zapałki sztormowe naprawdę dużo, dużo pomagają.
Pewnym plusem jest to, że zupełnie nie było wiatru. Było słychać nocą również rykowisko. Całkiem głośno. Różne dziwne odgłosy z lasu. Niesamowita, mglista atmosfera stopniowo zapadającego zmroku. Te zapałki to są takie okrągłe waciki owinięte wokół zapałki i zalane woskiem nastopionej świeczki. Trzymam do góry nogami, bo chcę, żeby ten zawoskowany materiał tego waciku zajął się ogniem i wtedy powstaje taka mini pochodnia. Coś tam się zaczyna palić na słowo honoru. Wystarczy odejść kawałek od namiotu, żeby się wysikać i można trafić na prawdziwki. Już robi się jasno. To nie są wysokie, ale całkiem strome okolice i płaskie w miarę miejsce na namiot nie jest łatwo znaleźć. Dużo łatwiej byłoby nocować w hamaku. Ale w namiocie jest na pewno cieplej, jeśli się nocuje w dwójkę.